O kur... Jak on to tam włożył w ogóle? Jak głęboko, ja nie mogę. Ale jaja, to jest... Hej, hej! Nie, nie, nic. E, nieważne. Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym racebooku. Dziś racebook na temat e, trasy, jaką pojedziemy podczas trzeciej rundy e, rozgrywek Pucharu Polski Z T P L C C w ekolarstwie dwa dwadzieścia sześć dwa tysiące dwadzieścia cztery. E, Trasa trzeciego etapu to trasa Mistrzostw Świata z dwa tysiące dziewiętnastego roku w Yorkshire. Trasa jest bardzo dynamiczna, jak widzicie po czapeczce dokładnie tak będzie. Aż trzy okrążenia przewidziane na tę wspaniałą sobotnią zabawę, zarówno o godzinie jedenastej wśród kobiet, jak i o siedemnastej wśród mężczyzn. Standardowo najpierw rzut okiem na mapę, potem wskakujemy na awatar, aby się przejechać tą trasą i na sam koniec dobierzemy do tego wszystkiego rower. Nie zanudzam, nie przymulam, nie przeciągam. Lecimy z tematem. Zaczynamy oczywiście w jedynym dostępnym w Yorkshire penie i na dzień dobry trzysta metrów po starcie wita nas pierwszy, uwaga, nieoznaczony podjazd. Potrwa on około dwa kilometry, po nim szybki zjazd i znowu taka jakby trochę nieoznaczona hopka na długość około kilometra do półtorej. Potem szybki zjazd w tak zwanym podbanku i kolejny nieoznaczony podjazd. Następnie szybki zjazd, a później jedyny oznaczony na tej mapie segment, jedyny na tej mapie oznaczony podjazd, czyli Yorkshire kropka com. Nastąpi po nim dynamiczny, szybki zjazd, nawrót prawie o sto osiemdziesiąt stopni, taka troszeczkę hopka zakończona sprintem w prawo, znowu podjazd, znowu zjazd, to będą takie mikro hopki i następnie tuż przed samą metą po skręcie w prawo o dziewięćdziesiąt stopni czeka nas ostatnia hopka, taka na dziesięć procent, potem już trzysta metrów po płaskim dojazdu do mety. Ruszamy i tak jak już przed chwileczką mówiłem, dosłownie dwieście trzysta metrów od momentu ruszenia, mniej więcej w tym momencie właśnie jest pen zlokalizowany, mieliśmy wjazd do niego po prawej stronie przed ułamkiem sekundy. Dosłownie po dwustu trzystu metrach od tego miejsca, od banera, który właśnie tutaj przejeżdżamy, zacznie się podjazd i ten podjazd jest nieoznaczony. Jest to jeden z wielu nieoznaczonych podjazdów na tej mapie, w związku z tym niestety nie ma nigdzie rzutu bocznego przekroju takiego podjazdu do znalezienia w internecie, ale przecież nie zostawię Was samych sobie, dlatego takim trochę Łopatologicznym sposobem, na takim dużym przybliżeniu, także wybaczcie piksele, wyciąłem ten fragment z takiej większej mapy, z takiego większego przekroju całej trasy i ten podjazd wygląda tak, jak tutaj widzicie. To zielone na początku to oczywiście ten wyjazd z pena, no a potem zakręt o dziewięćdziesiąt stopni w prawo i podjazd zaczyna sobie rosnąć. Na szczęście rośnie dość w miarę równo. Będzie chwytał na początku na jakieś trzy cztery procent, potem wzbije się na pięć procent i na tych pięciu, chyba nawet przez ułamek sekundy będzie jakieś sześć procent. Na tych właśnie takich wartościach pięć procent będzie trzymał aż do końca. Kiedy się skończy i jak zaczną kończyć się te pomarańczowe flagi Zwifta, które w tej chwili widzicie na ekranie, jak mój awatar je mija, ostatnie flagi i w tym momencie zaczyna się taki dynamiczny zjazd, po nim nastąpi dynamiczny podjazd. Taka hopeczka, ale też ją tutaj dla Was na rzucie bocznym umieściłem, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tam tylko początek jest taki, że tak powiem, mocny, to jest jakieś cztery procent, może przez chwileczkę pięć procent, ale im dalej, tym coraz bardziej się ta hopka wypłaszcza. Jak widzicie, nawet w tej takiej środkowej części opada w dół po to, by jeszcze raz na chwileczkę chwycić pod koniec na jakieś trzy cztery procent. Później kluczowy moment, podobnie jak w Surrey Hills w Londynie, czyli zjazd, bardzo ważny zjazd na tej trasie, tak zwany potbank. Cieszcie się, naprawdę cieszcie się. Ja żałuję jednocześnie. Cieszcie się, że nie jedziemy go w drugą stronę, bo tutaj nawet jest jakieś szesnaście osiemnaście procent peleton. Mam tutaj doświadczenie z poprzednich lig, wyścigów, pucharów rozgrywanych w Z T P L C C. Peleton pojedzie tutaj grubo ponad dziewięćdziesiąt na godzinę, a nawet niektórzy przekroczą i sto na godzinę. No i po tym dynamicznym zjeździe zacznie się kolejny z nieoznaczonych podjazdów na tej trasie. Przedostatni na szczęście nieoznaczony podjazd tej trasy. Zacznie się od takiego małego ząbka. O, widzimy go teraz po lewej stronie wykresu. Potem taki zjazd i znowu zaczyna gradient rosnąć. Podobnie jak przy pierwszym nieoznaczonym podjeździe też rośnie w miarę równo, trzyma na początek jakiś cały czas około pięć procent. Potem się troszeczkę wypłaszcza na jakieś trzy, cztery i na tych wartościach będzie trwać aż do końca, aż do swojego szczytu. Na szczycie skręt w prawo, po tym skręcie w prawo zacznie się powolutku zjazd i to już będzie zjazd do pierwszego oznaczonego podjazdu na tej trasie. Pierwszym oznaczonym jest Yorkshire kropka com. Ten podjazd jest podjazdem równym, z półką mniej więcej w środku. Można go porównać do podjazdu, jaki znajduje się na Watopii, jaki jechaliśmy podczas pierwszej rundy Pucharu Polski podczas trasy Three Little Sisters. To był ten pierwszy podjazd już po jednym kilometrze od startu, a więc Hilly KOM. Można przyjąć, można porównać, można powiedzieć, że właśnie podjazd w Yorkshire, ten oznaczony, to jest takie Hilly KOM. Trzyma równo, gdzieś w połowie jest takie wypłaszczenie, na którym absolutnie oczywiście nie wolno odpoczywać. No a potem po tym wypłaszczeniu trzeba jeszcze raz dołożyć i oczywiście w okolicach mety tego podjazdu, w okolicach baneru, do którego za chwileczkę nasz awatar w przyspieszonym tempie dojedzie. Przy banerze on też zacznie puszczać z tych takich siedmiu, sześciu procent nagle zacznie się robić cztery, trzy, dwa, jeden i na nowo w peletonie, a przynajmniej w pierwszej grupie, tam pójdzie gaz. Tam pójdzie gaz oczywiście dlatego, że zaraz za banerem, zaraz za szczytem podjazdu jest zjazd. Kolejny dynamiczny zjazd na tej trasie. No i prędkość uzyskana na tym zjeździe będzie bardzo ważna przy pokonywaniu ostatniego nieoznaczonego podjazdu. Albowiem sytuacja wygląda następująco. Teraz dynamicznie zjeżdżamy. Z takim małym wypłaszczeniem skręcamy w lewo niemal o sto osiemdziesiąt stopni i zaczyna się taki mały podjazd. Nazwijmy to w ten sposób. Ja już tego małego podjazdu nie zaznaczam wykresem. Zresztą jedzie się go na pełnej prędkości, na bardzo dużej prędkości. Jeżeli właśnie z taką prędkością się ten podjazd pokonuje, to w zasadzie ten podjazd jest nieodczuwalny. Może tak. To będzie po prostu takie większe dołożenie jak na płaskim. Natomiast kończy się ten podjazd takim odcinkiem wyznaczonym do sprintu. Tutaj czasami odbywają się jakieś walki na kresce o punkty w premiach lotnych. W naszych wyścigach tego akurat tym razem nie ma. No ale warto zaznaczyć, że coś takiego tutaj jest. Tu też generalnie, tak jak wspominałem, kończy się ten podjazd. Delikatny zjazd w prawo, takie hopki po sto dwieście metrów góra-dół. Jeszcze raz w prawo, jeszcze jedna dłuższa hopka, też na właśnie takie trzysta metrów, na jakieś cztery pięć procent. Potem po tej hopce znowu zjazd, na takiej dużej krzyżówce skręcamy w lewo i najważniejszy element każdego z okrążeń tego wyścigu, kluczowy element do finiszu, czyli ostatni kilometr. Pierwsze dwieście trzysta metrów po skręceniu w lewo to odcinek płaski. Skręt w prawo dziewięćdziesiąt stopni i zaczyna się najprawdziwsza w życiu ścianka. Tam będą wartości nawet dziesięć, jedenaście chyba przez ułamek sekundy procent i ta ścianka potrwa jakieś sto, sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście metrów, ale po tych dwustu metrach ona zacznie się delikatnie wypłaszczać. Wtedy do mety zostaje około pięćset metrów.
No i tutaj trzeba już iść pełny gaz. Z racji tego, że tych okrążeń w tym wyścigu będą trzy, apeluję do Was o równomierne rozłożenie sił, ponieważ największe cięcia, największe ataki, największe walki, największe szarże będą miały miejsce właśnie na tym ostatnim kilometrze każdego z okrążeń, a już wszystko naj, naj, naj miejsce będzie miało oczywiście na ostatnim, trzecim okrążeniu. Nasz awatar ciągle jeszcze jedzie, jak widzicie jest tutaj już w miarę płasko, tu jest chyba jakiś maksymalnie jeden procent, a to jest miejsce, z którego zaczynaliśmy, tam po prawej stronie jest pen. No a my zmierzamy w stronę banera, który oznacza koniec tych zawodów albo koniec jednego z okrążeń. I to by było na tyle, jeśli chodzi o jedną rundę w Yorkshire. No dobra, to co z tym rowerem? Pierwsze co widzimy, kiedy widzimy pierwszą szóstkę z rowerów, jakie zaproponował nam Zwifter Bikes, to to, że każdy z nich ma dysk. I to jest bardzo ważna rzecz. Na tej trasie dysk to obowiązek, na tej trasie dysk to podstawa. Jeśli nie masz dysku, ok, może się zdarzyć taka sytuacja, bo masz za mały level, albo cię nie stać, nie najeździłeś jeszcze tyle kropelek potu. Załóż jak najlepsze koła aero, jakie tylko masz zamiast dysku. Podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent osób już na pewno ma Zippy osiem zero osiem. Jeśli nie masz dysku, kładziesz Zippy osiem zero osiem. Jeśli masz dysk, nie musi to być dysk D T Swiss Arc D C A T. Możesz włożyć dysk Zippa. Dysk to dysk, przy czym dysk D T Swissa jest minimalnie szybszy. A jeżeli już gadamy o rzeczach minimalnych, to sami spójrzcie tylko, jakie różnice są między tymi rowerami z dyskami. Wszystkie sześć rowerów mieści się na mecie w jednej sekundzie. Czyli to są różnice naprawdę marginalne. Specialized Venge, S-Works, Felt A R to są oczywiście rowery typowo aero. Canyon Aeroad dwa tysiące dwadzieścia jeden, Dogma to są takie bardziej wszędobylskie rowery. Różnice i tak czy siak są minimalne. Którykolwiek z tych rowerów wybierzecie, po pierwsze najważniejsze, żeby był z dyskiem, po drugie nie ma rower aż takiego znaczenia, jeżeli chodzi o tą szóstkę, którą teraz widzimy na ekranie. Ja zamiast tego chaptera włożyłbym tutaj jeszcze Madonkę, bo czym się różni Madonka od węża? No chyba tylko jakąś jedną sekundą.
Śmiało, którykolwiek z tych rowerów, które widzimy teraz na ekranie, do tego dysk i macie jak największe szanse na końcowy sukces. I od razu, dlaczego nie ma tutaj Trona? Po pierwsze, bo Trona nie lubię, nie uważam, nie szanuję. Po drugie, Tron nie jest nawet w pierwszej trójce na ten wyścig. A jak nie jest nawet w pierwszej trójce, to go nie będzie także w pierwszej szóstce. Tyle jeżeli chodzi o rowery. I to by było na tyle, jeśli chodzi o racebook dotyczący trzeciego etapu Z T P L C C Pucharu Polski w ekolarstwie dwa dwadzieścia sześć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak zwykle, klasycznie, niezależnie od tego, jaki jest Twój cel na tym etapie, czy się ścigasz, czy jedziesz dla zabawy, czy jedziesz tylko po prostu dla samego siebie, rywalizując z samym sobą, tak czy owak życzę Ci powodzenia, trzymam za Ciebie kciuki i widzimy się w sobotę o jedenastej i o siedemnastej. Do zobaczenia, do usłyszenia.